Dzień dobry, poszukiwaczu życia fantastycznego. Wiesz, moja droga osobista i droga, której uczę w duchowości, to jest droga środka. Droga, w której jest miejsce na wiele rzeczy, najwięcej zadziewa się w byciu po prostu, najwięcej zadziewa się powolnej, pięknej, głębokiej transformacji właśnie wtedy, kiedy jesteśmy przy sobie. Właśnie wtedy, kiedy kierujemy wzrok z zewnątrz do środka i nie musimy polaryzować razem z tym światem zewnętrznym. Kiedy wszyscy mają taki sam potencjał, wtedy się zadziewa moja droga środka. I w związku z tym rzadko się wypowiadam na kontrowersyjne tematy, bo w tej środkowej drodze jest dużo, dużo zgody na to, że każdy wybiera tak, jak potrzebuje. Mam nadzieję, że w mojej drodze środka jest bardzo dużo pokory, ale o pokorze chyba w następnym odcinku podcastu, jeśli zostanie tak opublikowany, jak planuję. Ale jednak czasami zabieram ten głos i dzisiaj chcę Ci opowiedzieć mikrohistorię. Jakiś czas temu ktoś z tego polskiego duchowego świata, kto też uczy czytania kronik, tak jak i ja, puścił gdzieś w sieci informację o tym, że odbywa się jakieś wydarzenie, w czasie którego będzie można sprawdzić swoje predyspozycje do czytania kronik pola, Akaszy, channelingu. I ja, choć jestem ekstremalnie mało udzielająca się zwykle w takich aspektach i w ogóle w mediach, to dałam znać w komentarzem, że myślę, że to mega ważne, żebyśmy nie stawali tutaj do tego, że są tacy, którzy nadają się mniej lub bardziej, bo czytanie pola jest czymś ekstremalnie naturalnym dla nas i podejście, że dzielimy się tu na lepszych i gorszych, jakoś mnie tak w sercu ukuło. Bardzo jest mi to bliskie, że tak, ludzie czytają bardzo różnie. Sama wielu ludzi przeszkoliłam i widziałam niezwykłe sposoby czytania, niezwykłe sposoby. Większość ludzi czyta faktycznie dosyć podobnie, używając poprzez drogę, znaczy bramą do czytania jest serce i wyobraźnia. I ludzie widzą obrazy, czują i to chyba w większości słyszą też słowa, ale faktycznie są też tacy, którzy czytają poprzez ciało, poprzez jakiś pozazmysłowy zupełnie odbiór, niewyobrażalny, niewytłumaczalny do złapania w ogóle w słowach. Ludzie mają tak unikatowe sposoby i za każdym razem, kiedy zaczynam jakiś kurs kronik, to słyszę, że od prawie każdego uczestnika, że dobra, <laughs> wszyscy na pewno się nauczą, ale nie ja. I potem przychodzi ten czas, kiedy czytamy pierwszy raz i okazuje się, że wszyscy to robią tak bądź inaczej, a jeśli ktoś nawet ma jakieś zacięcie, to odkrywa piękno tego swojego sposobu czytania. I czasami to chwilę trwa, w sensie nigdy nie skończyłam kursu, żeby ktoś nie czytał. Wiadomo, że to się rozwija i trzeba potem przy tym być i eksplorować ten swój własny, unikatowy sposób czytania. Ale miałam takie silne poczucie, że kiedy mówimy o predyspozycjach, tam pod tym wydarzeniem zrobiła się mikro, mikro gównoburza, wybaczcie <laughs> za wyrażenie. Kiedy dzielimy nas na tych, którzy mogą i na tych, którzy nie mogą, albo mogą bardziej lub mniej, to kurczę, tak strasznie odbieramy sobie możliwość tej totalnej, nieoznaczonej niczym, nienaznaczonej niczym eksploracji tego, w jaki sposób nasze wyższe ja do nas mówi, gdzie nam płynie najbardziej ta klasyfikacja na większy bądź mniejszy potencjał. Wybaczcie, nie wiem, co było w tym wydarzeniu ostatecznie, bo to była jego reklama, być może tam byłoby w jakimś sensie powiedziane to samo. Mam nadzieję, że tak by było. Natomiast jakby ten przekaz z tej reklamy jasno wynikało, że każdy by tak, myślę, to zrozumiał, że są ci, którzy mogą bardziej lub mniej. I dla mnie to jest ten kawałek duchowego ego, które tak mocno nam czasami wybija. I wiem, że ono bywa drogą do tego, żeby gdzieś dojść. I tak samo dobrą drogą jak każdą inną. A jednak, więc nie mówię o tym, żeby tej drogi nie wybierać, ale mówię, żeby starać się wychodzić z iluzji, że nie jest lepiej lub gorzej, mniej lub bardziej. Tylko każdy, dosłownie każdy jest unikatowym Bogiem doświadczającym tego życia. W tak ekstremalnie różnych warunkach tego życia doświadczamy. I to jest piękne, że jest tu nieograniczona pula możliwości wyboru życia. <laughs> Z tak bardzo różnymi cechami, z tak bardzo... Zawsze myślę o tym skrótem myślowym jak o grze komputerowej, że życie jest tak absolutnie fascynujące pod względem tego, że każdy parametr, że mamy tysiące parametrów i możemy wszystkie je dostosować do tego, czego chcemy doświadczyć w tym życiu, przychodząc tu na ziemię. Natomiast jednocześnie nie mam żadnych wątpliwości, że akurat rozumienie swojego wyższego ja dla każdego jest totalnie dostępne. I tak ludzie będą widzieć to inaczej, czuć to inaczej, interpretować to inaczej, ale jednak jest to podstawowa jakość wiążąca nas tutaj wszystkich w jeden krąg na ziemi. Nie ma takiej mocy, żebyśmy nie mogli mieć możliwości rozmowy ze swoją duszą, czucia swojej intuicji. Czasami to może chwilę zabrać, ale dzisiaj chciałam jakoś uderzyć z tą wiadomością do was, żebyście to przemyśleli, jak to czujecie. Ja nie spotkałam nigdy nikogo, kto nie mógłby czytać. Nie wierzę, żebym mogła spotkać taką osobę. <laughs> Natomiast spotkałam ludzi, którzy byli przekonani, że nie będą i zaczynali czytać w absolutnie najbardziej niesamowite sposoby na świecie. I wiem, że gdyby nie moja totalna wiara w te osoby, gdyby miały ufać sprawdzaniu jakiegokolwiek potencjału w tym i nie pójść za tym, że ja wiem, że są w stanie to zrobić i pokazuję różne możliwości dojścia do tego, no to może byłoby inaczej. I to też byłoby doświadczenie, <laughs> może też byłoby cenne, ale dzisiaj postanowiłam zabrać głos, bo myślę, że to coś, co warto, żeby popłynęło w świat. Ta perspektywa, że nie jesteśmy lepsi i gorsi. Ta perspektywa, że droga środka jednak i że każdy z nas ma taką samą moc do sięgania po swoje wyższe potencjały. Ta moc będzie wyglądała inaczej, to fakt, ale jednak u podstawy jest taka sama. Wszyscy mamy wpływ na swoje życie, my wszyscy mamy wpływ na kontakt z naszym wyższym ja. I chyba dzisiaj tyle. Dajcie znać, co myślicie. Dajcie znać, jak wy widzicie ten temat. Jestem ciekawa. Jak na moje ostatnie wychodzenie do świata, to dość mocno określona opinia. No. Dzisiaj refleksyjnie. Dzisiaj głęboko i refleksyjnie. No to niech moc będzie z wami, moi drodzy poszukiwacze. A tymczasem dziękuję i proszę o więcej.